Pokój Tobie, drogi widzu, droga słuchaczko, a więc szalom. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu obecnej serii nagrań, której celem, myślą przewodnią jest przedstawić prawdziwe oblicze tego, kim jest tak zwany Duch Święty. Po hebrajsku Ruach Ha Kodesz, zaś po polsku Duch bądź Ducha Świętości. No właśnie, dlaczego raz mówimy Duch, innym razem Ducha Świętości? Wynika to z zapisu gramatycznego widocznego w tekście aramejskim Pism Nowego Przymierza, tak zwanej Peshicie. Jednak wiele miesięcy temu zrodziło się w mojej głowie pytanie, dlaczego zostało to tak skonstruowane, że w bardzo wielu miejscach widoczne są czasowniki, zaimki osobowe bądź właśnie przymiotniki, w których widzimy formę żeńską. Z kolei w mniejszej ilości miejsc, aczkolwiek mimo wszystko występujące, są również i te części mowy w zapisie w rodzaju męskim. Zacząłem się zastanawiać, widząc te konstrukcje gramatyczne, z jakiego powodu tak to zostało skonstruowane. Co było zamiarem Bożym, by nam przekazać? Z czasem odpowiedź przyszła i przedstawię wam ją w tym, jak i w kolejnym nagraniu, którym będę tą myśl rozwijał. Natomiast pragnę, by tak do tego, jak i do kolejnego nagrania, taką myślą przewodnią, taką sentencją Bożą, która będzie niczym melodia, niczym podkład pod utwór muzyczny, był werset 27 11 rozdziału Ewangelii Mateusza, w którym to Yahushua Hamashiach naucza. Wszystko zostało mi dane od mego Ojca i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, ani nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Cieszmy się, gdyż Syn Boży, Yahushua Hamashiach, zechciał się z nami podzielić kolejną głębią przekazu Bożego, tajemnicą, którą dziś przed nami odkryje, dając jednocześnie odpowiedź na to, powiedzmy, wstępne pytanie, którym się z wami chwilę temu podzieliłem. Zatem zapraszam nie tyle do, bynajmniej nie tylko do wysłuchania, ale szczególnie do oglądnięcia tego dzisiejszego przekazu. To, co jest widoczne przed waszymi oczyma, to jest okrąg. Uległ on delikatnej deformacji w wyniku zmiany rozdzielczości plików, które dla Was przygotowałem. Było to konieczne, by możliwa była prezentacja, która zaraz będzie się Wam wyświetlała. Natomiast wyjaśnię pokrótce, jak będzie powstawał obraz we wnętrzu tego okręgu. Okręgu, na który, jak łatwo zauważyć, zostały w równych odstępach naniesionych dokładnie 24 liczby. Symbolizują one kolejno godziny z doby. Jest to jeden z dwóch systemów widocznych przed Waszymi oczyma. To jest akurat pierwszy z nich, który mam sprawdzony, zweryfikowany, można powiedzieć wręcz opatentowany. I na każdym z tych rysunków, w których będę się z Wami dzielił obrazami w systemie 1 do 24, tak to będziemy nazywali. Jeżeli widzicie 24 liczby wokół okręgu, to ja to nazywam systemem 1 do 24. Jeżeli będziecie widzieli 22 liczby, to ja to nazywam systemem 1 do 22 i system 1 do 22 będzie wyrażał spółgłoski z alfabetu hebrajskiego, których jest właśnie 22, natomiast 1 do 24 wyraża system obrazujący czas, dobę. Zatem, jak ten obraz będzie powstawał? Musimy najpierw zadać sobie pytanie, co będziemy nanosili na wnętrze tego okręgu. Będziemy nanosili wyrażenie Bóg Ojciec. Tak, tak. Nanosząc to wyrażenie i przyglądając się zapisom liczbowym, które się będą z tego wyłaniały, otrzymamy odpowiedź na to wstępne pytanie, którym się z Wami wcześniej podzieliłem. Zatem, u góry po prawej widzicie przetłumaczony z hebrajskiego na język polski zapis Bóg Ojciec. Po hebrajsku Elohim Av. Słowo widoczne po prawej stronie składa się ze spółgłosek Alef, Lamed, He, Jud, Mem, natomiast po lewej, czyli ojciec, czyli Av, to Alef, Bet. Oczywiście w opisie pod filmem tego, jak i tak naprawdę każdego mojego nagrania znajdują się narzędzia, dzięki którym możecie weryfikować wiedzę, którą się z Wami dzielę, przynajmniej w jakimś zakresie. Są Wam tam przedstawiane zdjęcia alfabetu hebrajskiego, liczb pierwszych i jeszcze wiele innych narzędzi. Wartości liczbowe, które odpowiadają tym spółgłoskom, to kolejno 1, 35, 10, 40, a dla słowa ojciec 1 i 2. Jak widzicie, ja czytam od prawej do lewej, tak się właśnie to czyni w języku hebrajskim. Natomiast połączenia, które widoczne są w niższej warstwie tej tabeli, będą powstawały w odczycie od lewej do prawej, z miejscem początkowym, którym jest liczba 24. Ona stanowi zakończenie, ale zarazem i początek każdego obrazu. Podobnie jak w systemie Nie, tu się zatrzymamy, nie będę wybiegał aż tak w przyszłość. Zatem 24 jest miejscem startu. Miejscem, na który naniosę spółgłoskę alef o wartości 1. Jak łatwo zauważyć, ograniczeni jesteśmy 24 liczbami. Zatem jeżeli któraś ze spółgłosek alfabetu hebrajskiego ma wartość większą jak 24, to wtedy interesuje nas różnica, jaka powstaje z odjęcia od tej liczby liczby 24. Z naciskiem jeszcze na jeden szczegół, że jeżeli liczba 24 znajduje się w spółgłosce hebrajskiej więcej jak raz i dalej pozostaje reszta, to znowu interesuje nas ta właśnie reszta. Zatem do liczby 24 dodajemy wartość spółgłoski alef, a więc wartość liczby 1. 24 plus 1 nie da 25, da właśnie 1. Teraz do liczby 1, czyli do godziny pierwszej, dodajemy spółgłoskę lamed. Zauważcie, że lamed ma wartość 30. W liczbie 30 liczba 24 mieści się raz, interesuje nas ta reszta. Resztą jest 6, a więc 1 plus 6 da 7, stąd właśnie to połączenie. I kolejno te połączenia i im odpowiadające liczby są zapisywane w tabeli. Śledźcie to na bieżąco. Do liczby 7 dodajemy wartość spółgłoski he, której odpowiada liczba 5. Zatem 7 plus 5 da 12. 12 plus spółgłoska j, a więc plus liczba 10 da liczbę 22. Stąd właśnie to widoczne połączenie. Do 22 należy dodać wartość spółgłoski mem. Jednak jak widać, mem ma wartość liczby 40. W 40 24 mieści się raz, reszta to 16. 22 plus 16 to nie 38 w tym przypadku, ale 14, gdyż od 22 do 24 jest 2. No i później od 24 wzwyż musimy policzyć plus 14, a więc 14. Stąd właśnie powstało połączenie 4, od 22 do 14. Do liczby 14 dodajemy wartość spółgłoski alef, a więc 14 plus 1 da 15, a do 15 dodajemy wartość spółgłoski bet, czyli liczbę 2. Daje nam to połączenie między 15 a 17. I w ten sposób powstał pierwszy rząd, czyli jednocześnie pierwsza sieć połączeń. Spójrzmy na drugą. Teraz macie przed oczami drugi zestaw połączeń, który rozpoczyna się od liczby 17 I ciągnie się aż do liczby 8 w tym drugim rzędzie. Zatem 17 plus wartość spółgłoski alef daje liczbę 18. Od 18 do 18 należy dodać wartość spółgłoski lamed, czyli w tym przypadku liczbę 6, da nam to liczbę 24, stąd właśnie takie połączenie. Do 24 dodajemy spółgłoskę he, a więc 24 plus 5 da połączenie między 24 i 5 i tak dalej. W ten sposób powstają kolejne połączenia. Przyglądnijmy się im. Chciałbym, byście oglądając ten rysunek jednocześnie postarali się dojrzeć pewną zależność widoczną między tak naprawdę każdym kolejnym połączeniem, ale w tabelach, w tych pionach, to mam na myśli. Możecie sobie zastopować to nagranie, gdyż zaraz opowiem, jak brzmi ta właśnie zależność. Dobrze. Zakładam, że już to uczyniliście, teraz pora na mnie. Zauważcie, że różnica, jaka wynika z odjęcia od liczby 24 liczby 17, mówimy o pierwszej kolumnie z lewej strony i o liczbach od góry w dół. Różnica to jest liczba 7. Zauważcie, że gdy od liczby 17 odejmiemy liczbę 10, znowu różnica z tego powstająca to jest 7. Od 10, jeśli odejmiemy 3, znowu 7 i tak dalej. Cały ten pion odzwierciedla tą właśnie proporcję, czy też tą zależność, że kolejno od siebie liczby odejmując, otrzymujemy liczbę 7. Przyglądnijmy się temu drugiemu pionowi od lewej do prawej patrząc, czyli 1 a 18. Różnica to 7. 18 odjąć 11, różnica to 7. 11 odjąć 4, różnica to 7. I tak naprawdę, gdybyście przyglądnęli się każdej kolejnej kolumnie i zweryfikowali ten ciąg liczbowy od góry do dołu, okazuje się, że każda z tych kolumn, każdy z tych pionów odzwierciedla tą właśnie zależność, którą jest liczba 7. W ten sposób bardzo łatwo można zweryfikować, jak również skonstruować, nie tyle skonstruować, jak dojść do tego, na przykład, jaka liczba zakończy cały ten obraz. Gdy znacie tą różnicę panującą między kolejnymi liczbami w pionie, a wystarczy, że poznacie wartości trzech rzędów, że sobie przeliczycie, to wtedy znacie dokładną właśnie tą różnicę. Znając dokładną różnicę, można po prostu skupić się na tym, co Was interesuje, czyli na skrajnym prawym pionie, gdyż pod nim kryje się odpowiedź na pytanie, która liczba kończy ten przekaz. Bo zauważcie, że gdy do liczby 22 widocznej na samym dole, zakolorowanej kolorem zielonym, dodacie znowu liczbę 2, 2, która odpowiada spółgłosce bet ze słowa ojciec, czyli ze słowa av, to da wam to liczbę 24. 24, którą należy zapisać w lewej skrajnej kolumnie. Gdy jednak do liczby 24 dodacie wartość liczbową, którą się dodaje do tej właśnie kolumny, okazuje się, że cały obraz zaczyna być zapisywany znowu tymi samymi liczbami. No i właśnie w ten sposób poznaliśmy odpowiedź na pytanie, kiedy należy zakończyć te zapisy matematyczne. Jeden z momentów, w którym kończymy, to właśnie ten moment, po którym następuje powielenie się tego obrazu. Natomiast drugi z momentów, a tak naprawdę wcześniejszy, tak zwany półmetek, to jest moment, w którym dobrniemy do momentu, w którym ostatnia z liczb, mówiąc ostatnia, nie mam na myśli 24, bo to może być dowolna z liczb na tym okręgu, w którym ostatnia z liczb zostanie po raz pierwszy dotknięta tym połączeniem czerwonym, mówiąc tak obrazowo. Zatem oglądajcie, przyglądając się kolejnym połączeniom. Za moment zobaczycie, o właśnie to jest ten moment, w którym to dobrnęliśmy do liczby będącej ostatnią z grona 24 dotkniętej przez to połączenie. Zauważcie, że liczba 19 po raz pierwszy w tym właśnie momencie została dotknięta tym połączeniem, natomiast wszystkie inne, które są po obrzeżu okręgu, już wcześniej przynajmniej dwukrotnie czy też jednokrotnie zostały dotknięte. Innymi słowy, liczba 19 dzięki temu, że po raz pierwszy zostało stworzenie między inną liczbą, a właśnie nią, stanowi tak jakby połowę tego obrazu, tak zwany półmetek, który jednak precyzyjnie należałoby określić w przypadku tego obrazu, tej ilustracji, imieniem Mesjasza, imieniem Pana nad Panami, Władcy nad Władcami, którym jest imię Yahushua, Yahushua Hamashiach. Ale dlaczego? Bo tu kolejne pytanie takie właśnie się powinno zrodzić w naszych głowach. Policzcie, jak wiele liczb od liczby 24 z nią włącznie do liczby 19 z nią włącznie stanowi ten moment tego nagrania, czy też właśnie tego obrazu. Jest ich dokładnie 78. Bardzo łatwo to policzyć. W poziomie mamy 7 liczb, w pionie do liczby 2 mamy 11, 7 razy 11, czyli wzór na pole prostokąta, da 77. Natomiast liczba 19, która stanowi zakończenie tej części tego obrazu, to tak jakby plus 1. 77 plus 1 to 78. Z kolei 78 liczba pierwsza, z czego powinniście już sobie również doskonale zdawać sprawę, gdyż bardzo często się tą wiedzą z wami dzielę na swoich nagraniach, Ma wartość 397, a 397 to dokładnie wartość zapisu hebrajskiego przełożonego na liczby odpowiadające hebrajskim spółgłoskom z imienia Jahuszua, z zapisu matematycznego imienia naszego Mesjasza, które w takiej formie, jak się okazuje tylko dwukrotnie, mam na myśli zapis sześciospółgłoskowy, występuje w pismach Starego Przymierza. W pozostałych miejscach, prawie w 200 wystąpieniach znajduje się zapis pięciospółgłoskowy, a około 30, dokładnie nie pamiętam, zapis czterospółgłoskowy. Tylko i wyłącznie ten zapis sześciospółgłoskowy odzwierciedla tą właśnie zależność liczbową. Imię, które prawidłowo odczytuje się jako Jahuszua. Zostało przez nas odkryte w ilustracji przedstawiającej Boga Ojca. Boga Ojca. Do jakiego to wniosku prowadzi? Dokładnie takiego, jaki wyraził w swoim liście apostoł Paweł, w liście do Kolosan, gdzie czytamy od wersetu 12. Dziękując Ojcu, który nas uzdolnił do uczestnictwa w dziedzictwie świętych w światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie przez Jego krew, przebaczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego i pierworodnym wszelkiego stworzenia. Przez Niego bowiem wszystko zostało stworzone, to co w niebie i to co na ziemi, to co widzialne i co niewidzialne. Czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Nawet na tego typu ilustracji możemy dojrzeć odbicie Syna Bożego wyłaniające się z obrazu Ojca Bożego, Boga Ojca, Elohim Av. Pamiętajcie jednak, że jest to półmetek, zatem zmierzajmy po prostu dalej, oczekując od tego rysunku, tego obrazu, że zacznie być czymś atrakcyjnym dla oka, bo nie ukrywam, na ten moment nie jest to nic przesadnie atrakcyjnego. Jednak danie czasu tak mnie, jak i tej ilustracji, zaraz ukaże coś przepięknego, ale sami zobaczycie, zatem oglądajcie. Teraz kolejne połączenia są dokładane do wnętrza tego rysunku, oczywiście odzwierciedlając te liczby, które są widoczne w tabeli po prawej, które stanowią właśnie odbicie tej sieci połączeń, no, którą Wam tłumaczyłem na początku, jak powstaje właśnie ten rysunek. Pomału zaczyna on nabierać bardzo ładnego kształtu. To wnętrze. Zaraz okaże się, że wokół tego okręgu, który powstaje we wnętrzu tego całego obrazu, tworzy się pewien systematyczny, regularny kształt. Już on zaczyna być bardzo widoczny. A za moment stanowić będzie ta sieć połączeń kompletny, pełny obraz.
do którego właśnie dobrnęliśmy. Muszę to jeszcze raz odtworzyć, gdyż mi uciekło. Spójrzcie. Widzimy moment, w którym na ekranie wyświetlonych jest dokładnie 168 liczb. To jest bardzo ważna kolejna rzecz, szczegół tworząca ten obraz. Dokładnie 168 liczb tworzy ten obraz. Gdybyśmy dodali, tak jak mówiłem wcześniej, liczbę 2 do 22, na nowo zacząłby ten obraz być powielony, czyli tak naprawdę nic nowego by nie powstało. Zatem dobrnęliśmy do końca wyrażonego poprzez kolejną liczbę, którą jest liczba 168. Zauważcie jednak, że liczba 160 jest podzielna przez 7, dając nam wartość liczby 24. Innymi słowy, 168 to jest ilość godzin, z których składa się tydzień, 7 dni. To jest kolejny ważny szczegół. W liczbie 168 jest zaszyfrowany jeszcze pewien bardzo trudny, piękny przekaz odnoszący się do ponownego przyjścia Yahushua HaMashiach, tego, kiedy on będzie miał miejsce. Ale tym nie mogę się jeszcze z wami podzielić, natomiast mogę zasygnalizować, że w kolejnych nagraniach liczba 168 będzie się częściej pojawiała. Zatem wypatrujcie ją, powiedzmy, w tych ilustracjach. Natomiast wróćmy do pytania z początku tego nagrania. Bo zauważcie, że półmetek tego obrazu to jest obraz przedstawiający imię Yahushua, wyłaniający się z Boga Ojca. Natomiast na wstępie rozmawialiśmy o tym, jak to się dzieje, że w pismach aramejskim, pismy Nowego Przymierza, w tak zwanej Peshicie, widzimy do wyrażenia Ruach Ha Kodesz również czasownik, przymiotnik bądź zaimek osobowy zapisany w rodzaju męskim, podczas gdy w większości miejsc jest to czasownik, zaimek osobowy bądź przymiotnik zapisany w rodzaju żeńskim. Na sposób liczbowy daną mamy odpowiedź. Zauważcie, ach, no niestety mi to uciekło, kurczę, wybaczcie. Zatem umieszczę to w formie zdjęcia pliku w opisie pod filmem. Wartość liczbowa wyrażenia Ruach Ha Kodesz, a więc duch bądź ducha świętości, to jest dokładnie 623. 623 podzielone przez 7, to jest kolejna stała zasada, reguła, że dzielimy liczby przez 7, bądź ewentualnie mnożymy, daje nie inaczej jak właśnie wartość liczby 89. Wyrażenie Bóg, Ojciec ma dokładnie wartość 89. Innymi słowy, pomnożenie wyrażenia Av Elohim, czy też Elohim Av o wartości 89 razy 7 da dokładnie wartość wyrażenia Ruach Ha Kodesz. A mówiąc w sposób bardziej zrozumiały, Gdy widzimy rodzaj męski czasownika, zaimka osobowego bądź przymiotnika względem podmiotu Ruach Ha Kodesz, to możemy w ten sposób poprzez te zapisy liczbowe dojrzeć w tych właśnie fragmentach osobę Ojca, Boga Ojca. To jest właśnie odpowiedź na pytanie, kogo tak naprawdę widzimy, gdy widzimy rodzaj męski względem Ruach Ha Kodesz. To jest na sposób liczbowy i taki zilustrowany pokazane nam, że istnieje odrębność, rozdzielność. Oczywiście jedność między nimi istnieje, ale zarazem odrębność, jeśli chodzi o istoty, o ilość osób. Że nie jest to jedna osoba, są to dwie, a w przypadku rodziny Bożej tak naprawdę trzy osobne istoty, osoby, które jednak poprzez te zależności liczbowe się ze sobą zazębiają, zapętlają i uzupełniają. W przypadku Ruach Ha Kodesz, tam gdzie widzimy rodzaj męski, możemy jednocześnie dojrzeć Boga Ojca. O tym nam właśnie mówią liczby. Liczba 89, wyłaniająca się ze słów Elohim Av, Bóg Ojciec. A czymś uzupełniającym ten cały przekaz jest właśnie imię Yahushua, które widoczne jest na pewnym etapie formułowania się, kształtowania tego obrazu, który gdy się jemu przyglądniecie, zauważcie, że tak naprawdę przedstawia ono coś, przynajmniej w takim rzucie od góry, co zbliżone jest w swym kształcie, czy też przypomina obraz przedstawiający koronę cierniową. Tą, która znajdowała się na głowie Yahushua Hamashiach. Mam dla Was przygotowany jeszcze film przedstawiający to, co widzieliście w rzucie 2D w postaci rzutu, w postaci nagrania przedstawiający ten obraz w formie 3D. Ono trwa około 1,5 minuty, zatem po prostu przyglądajcie się tej kopule, która wynika z tych sieci połączeń 168 liczb, będących obrazem Boga Ojca, a zarazem Ruach Ha Kodesz, jak i Syna Bożego, Yahushua HaMashiach. To, co widzę ja w tym obrazie, na taki sposób przestrzenny przedstawione, to tak jakby obraz kopuły, firmamentu znajdującego się nad naszą ziemią, czy też czegoś, co może przypominać właśnie ten firmament, który się nad nami znajduje, rakiję, tak byśmy mogli powiedzieć po hebrajsku.
Zauważcie, że wokół tego obrazu widocznych jest jakby 24 kolumny. Nie mówię, że właśnie tyle jest w konstrukcji świata, ziemi, którą stworzył Jahueh. Natomiast niewątpliwie możemy przypuszczać, że więcej jak jedna, dwie czy trzy kolumny stanowią oparcie całej tej powłoki ziemskiej. I to jest właśnie to, co dla Was przygotowałem, drodzy widzowie. Tyle na dziś z mojej strony. W kolejnym nagraniu dostarczę Wam kolejnej porcji wiedzy, poznania, które stanowić będzie uzupełnienie tego dzisiejszego przekazu i jeszcze głębsze wniknięcie w treść tajemnic Bożych, w przesłanie z nich wynikające, w próbę odpowiedzenia sobie na pytanie, kim tak naprawdę jest Ruach Ha Kodesz. Bardzo serdecznie dziękuję za dotrwanie do tego momentu, za wysłuchanie, za obejrzenie. Przemyślcie sobie ten przekaz, rozważcie na spokojnie w sercu, w umyśle z Ruach Ha Kodesz. Tak z Ojcem, tak z Matką, jak i z Synem Bożym. Pozdrawiam, jak zwykle błogosławię w świętym i potężnym imieniu Yahushua Hamashiach i do następnego razu. Shalom na każdy wierny Bogu dom.